Nie znajdziemy prawdopodobnie takiego miejsca, w którym przynajmniej jednej płytki nie trzeba będzie przyciąć. Z tego powodu cięcie płytek można uznać za integralną część czynności związanych z ich kładzeniem. Do cięcia płytek stosuje się wiele różnych narzędzi. Ich wybór zależy od kilku różnych czynników, takich jak rodzaj płytki, grubość oraz wymiary. Przedstawiamy Ci kilka różnych sposobów cięcia płytek. Pierwszym i prawdopodobnie najczęściej stosowanym jest cięcie płytek ręczną przycinarką do płytek. Płytkę układa się na jej podstawie tak, aby linia cięcia zaznaczona na płytce pokrywała się z kółkiem tnącym. Przesuwając rączkę przecinaka do przodu, kółko tnące tnie płytkę na całej jej długości. Po podniesieniu rączki noża, noga dociskowa jest odchylana w dół i pod wpływem nacisku rozłupuje płytkę wzdłuż linii cięcia. Do przycinania małych narożników płytek można użyć prostych obcinaków do cięcia płytek. Do cięcia bardzo dużych płytek zamiast przecinarki ręcznej stosuje się specjalne stoły warsztatowe z wbudowanymi linijkami. Odbywa się to poprzez przesunięcie noża po płytce, a następnie złamanie płytki za pomocą specjalnych szczypiec glazurniczych. Łamanie odbywa się po obu stronach płytki poprzez wyrównanie szczypiec z nacięciem i dokręceniem dedykowanej śruby. Innym sposobem cięcia płytek jest użycie przenośnej maszyny do cięcia płytek. Płytka układana jest na podstawie maszyny tak, aby wcześniej zaznaczona linia cięcia pokrywała się z tarczą tnącą. Cięcie płytek w ten sposób wymaga mniejszej siły fizycznej, ponieważ cięcie odbywa się dzięki obrotowej tarczy diamentowej, która jest dodatkowo chłodzona wodą. Wystarczy powoli popchnąć silnik zamontowany na linijce tarczą tnącą do przodu. Podczas korzystania z dowolnego elektronarzędzia należy postępować zgodnie z ich instrukcjami dotyczącymi bezpiecznego użytkowania. Istnieje wiele różnych odmian przenośnych maszyn do cięcia płytek. Niektóre umożliwiają cięcie płytek pod określonym kątem. Ten typ posiada podstawę, którą można obracać względem tarczy tnącej. Cięcie odbywa się również za pomocą ostrza diamentowego chłodzonego wodą, ale w tym przypadku jego pozycja jest stała, więc samą płytkę należy przesunąć do przodu. Ten typ maszyny jest niezastąpiony, gdy płytki trzeba ciąć pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Zawsze wybieraj odpowiednie narzędzie, aby wykonywać cięcia płytek w najlepszy sposób.